A co, bo powiedziałem ci prawdę? Ty mi się wkurwiłeś?
No.
Prawdą?
No. Tak.
La, za laptopa dostałeś coś, a nam dałeś pięćdziesiąt złotych. Którego zajebałeś, a ja świeciłem oczami.
No nie wiem, czy świeciłeś, czy nie świeciłeś. Skąd miał wiedzieć? Nie było mnie przy tym.
No to jeszcze czterysta pięćdziesiąt się należy, nie?
Nie, bo kurwa zajebałeś te telefony.
Nie, bo to zostaw lotnikom.
Telefony.
Jakie kurwa telefony? To ty zajebałeś, a co w Solcu odjebałeś?
Kopsem kurwa telefon, kurwa.
Dobra, kurwa, idziesz czy nie idziesz? Bo ja, ja nie mam czasu na pierdolenie.
Nie, nie idę nigdzie, mam wyjebane.
Nie idziesz? Ty się boisz z domu wyjść.
Czemu? A czemu mam się bać z domu wyjść, kurwa? Bo ja tego nie rozumiem, kurwa.
No ja, ja tego nie rozumiem.
Ja też. Ja wczoraj byłem, kurwa.
Okradasz, ubliżasz, ciśniesz i z dziurą, dziurą w nodze.
Ale kogo? Ale kogo? Kogo obliżam? Kogo cisnę?
Nie dotykaj mnie. Bo znowu jakiegoś świństwa kurwa dostanę.
To kurwa.